Kolejne zadanie, które przygotowuje nas do matury. Oblicz wartość a, dla której miejscem zerowym funkcji takiej jeden minus a przez dwa x plus dwa jest liczba cztery. Czyli musimy znaleźć takie a, dla, że jak wstawimy to a do tego wzoru, to wówczas miejscem zerowym tej funkcji będzie liczba cztery. Jak liczymy miejsce zerowe? No wiemy, że miejsce zerowe to jest taki argument, dla którego wartość funkcji jest równa zero. Czyli wartość funkcji ma być zero dla, i tu wiemy x równego cztery, bo mamy podane, że miejscem zerowym ma być liczba cztery. No to co to jest to miejsce zerowe? Jak to będziemy liczyć? No wstawiamy, zamiast f od x wstawiamy zero równa się jeden minus a przez dwa i tutaj mamy x, a ten x jest cztery, czyli razy cztery i dodać dwa. No to zero równa się, rozwiążemy takie równanie. Tu mamy jeden, tu mamy dwa, a zatem będzie tak, jeden minus a mnożę przez dwa i dodać dwa. zero równa się dwa razy jeden mamy dwa, odjąć dwa razy minus a minus dwa a i dodać dwa. No można tutaj zauważyć, że to dwa a by przenieść na tą stronę trzeba, a zatem przenoszę, zmieniam znak, będzie dwa a równa się dwa plus dwa mamy cztery. Podzielimy obustronnie przez dwa, wobec tego wyjdzie nam, że a jest równe dwa. Podsumujmy nasze rozwiązanie. Jeżeli byśmy teraz do tego wzoru wstawili zamiast a liczbę dwa, to wówczas miejscem zerowym tej funkcji będzie liczba cztery. Czyli jeszcze jak na początku robiliśmy, wstawialiśmy zero, tak jak liczymy miejsce zerowe, czyli zero zamiast wartości funkcji, zamiast miejsca zerowego czwórkę i wyliczamy a.